Czytanie z księgi proroka Daniela. W one dni był mąż mieszkający w Babilonie, a imię jego Joakim. I pojął żonę imieniem Zuzanna, córkę Helkiasza, bardzo piękną i bojącą się Boga. Bo rodzice jej, będąc sprawiedliwymi, wyćwiczyli córkę swą według zakonu Mojżeszowego. A Joakim był bardzo bogaty i miał sad koło domu swego. I do niego się Żydzi schodzili, gdyż był ze wszystkich najznaczniejszy. A owego roku ustanowiono z ludu sędziami dwóch starców, o których Pan powiedział: Wyszła nieprawość z Babilonu od starszych sędziów, o których się zdawało, iż lud sądzili. Ci często bywali w domu Joakima i przychodzili do nich wszyscy, którzy mieli sądy. A gdy się lud wracał w południe, wchodziła Zuzanna i przechadzała się po sadzie męża swego. I widywali ją starcy codziennie, jak wchodziła i przechadzała się. Zapłonęli ku niej pożądliwością i znieprawili swą myśl, a odwrócili swe oczy, by nie patrzeć w niebo i nie pamiętać na sprawiedliwe sądy. I zdarzyło się, gdy pilnowali dnia sposobnego, weszła kiedyś stosownie do zwyczaju, z dwoma tylko dziewczętami, i chciała wykąpać się w sadzie, bo był upał, a nie było tam nikogo oprócz dwóch ukrytych starców, którzy się jej przyglądali. Rzekła tedy dziewczętom: Przynieście mi olejku i mydła, a drzwi sadu zamknijcie, abym się wykąpała. A gdy wyszły dziewczęta, powstali dwaj starcy i przybiegli do niej i rzekli: Oto drzwi sadu są zamknięte i nikt nas nie widzi, a my cię pożądamy. Przeto przystań na nasze żądanie i oddaj się nam. A jeśli nie będziesz chciała, wydamy przeciw tobie świadectwo, że był z tobą młodzieniec i że dlatego wypuściłaś dziewczęta od siebie. Westchnęła Zuzanna i rzekła: Ściśnięta jestem zewsząd, bo jeśli to uczynię, muszę śmierć ponieść, a jeśli nie uczynię, nie ujdę rąk waszych. Ale mi lepiej bez uczynku wpaść w ręce wasze, niźli zgrzeszyć przed obliczem pańskim. I zawołała głosem wielkim Zuzanna. Zawołali też i starcy przeciwko niej. I pobiegł jeden do drzwi sadu i otworzył.
A czeladź domowa, usłyszawszy wołanie w sadzie, wpadła tyłem, chcąc zobaczyć, co to jest. A gdy starcy powiedzieli, zawstydzili się słudzy bardzo, bo nigdy nie powiedziano takiego słowa o Zuzannie. I nadszedł drugi dzień. A gdy się lud zebrał u Joakima, męża jej, przyszli też dwaj starcy, pełni myśli złośliwej przeciwko Zuzannie, aby ją zgubić. I rzekli przed ludem: poślijcie po Zuzannę, córkę Helkiasza, żonę Joakima. I zaraz posłali, i przyszła z rodzicami i z synami, i ze wszystkimi krewnymi swymi. Płakali tedy przyjaciele jej i wszyscy, którzy ją znali. I powstawszy dwaj starcy w pośród ludu, włożyli ręce swe na głowę jej. A ona płacząc spojrzała w niebo, bo serce jej miało ufność w Panu. I rzekli starcy: gdyśmy się sami przechadzali w sadzie, weszła ta z dwiema dziewczętami i zamknęła drzwi sadu i odesłała dziewczęta od siebie. I przyszedł do niej młodzieniec, który był ukryty, i popełnił z nią grzech. A my, gdyśmy byli w kącie sadu, widząc nieprawość, biegliśmy ku nim, a widząc ten grzech, nie mogliśmy ich powstrzymać, a ten młodzieniec był z nimi. Pobiegliśmy do nich i ujrzeliśmy, jak ze sobą obcowali. Jego wprawdzie nie mogliśmy pojmać, gdyż był mocniejszy niźli my, i otworzywszy drzwi, wyskoczył. Ale te pojmawszy, spytaliśmy ją, co by to był za młodzieniec, ale nie chciała nam oznajmić. Tej rzeczy jesteśmy świadkami. Uwierzyło im pospólstwo jako starcom i sędziom ludu, i skazali ją na śmierć. A Zuzanna zawołała głosem wielkim i rzekła: Boże wieczny, który znasz skryte rzeczy, który wiesz wszystko pierwej, niźli się stanie, Ty wiesz, iż fałszywe świadectwo wydali przeciwko mnie. A oto umieram, chociaż nie uczyniłam nic z tych rzeczy, które ci na mnie złośliwie zmyślili. I wysłuchał Pan głosu jej. A gdy ją wiedziono na śmierć, wzbudził Pan Ducha Świętego w młodym człowieku, któremu było na imię Daniel, i zawołał głosem wielkim: Czysty ja jestem od krwi tej. I obróciwszy się wszystek lud do niego, rzekł: Co to za słowo, któreś ty powiedział? A on stojąc wpośród nich, rzekł: Tak to szaleni synowie Izraela, nie rozsądziwszy ani się prawdy dowiedziawszy, skazaliście na śmierć córkę izraelską.
Wróćcie się do sądu, bo fałszywe świadectwo mówili przeciwko niej. Wrócił się tedy lud z pośpiechem. I rzekł do nich Daniel: Rozłączcie ich daleko od siebie, a ja ich osądzę. Gdy tedy zostali od siebie rozłączeni, przywołał jednego z nich i rzekł do niego: Od wielu dni zastarzały w złu, teraz wyczałyć na jaw grzechy twoje, które przedtem popełniałeś, wydając sądy niesprawiedliwe, uciskając niewinnych, a wypuszczając winnych, gdy Pan mówi: niewinnego i sprawiedliwego nie będziesz zabijał. I teraz tedy, jeśli ją widziałeś, powiedz, pod jakim drzewem widziałeś ich obcujących ze sobą. A on rzekli: pod mastyksowym. I rzekł Daniel: Wybornie skłamałeś na głowę twoją, bo oto anioł Boga, wziąwszy od niego wyrok, rozetnie cię na poły. I oddaliwszy go, kazał przyjść drugiemu i rzekł mu: Plemię chananejskie, a nie judzkie, piękność cię uwiodła i pożądliwość wywróciła serce twoje.
Tak czyniliście córkom izraelskim, a one z bojaźni ulegały wam. Ale córka judzka nie ścierpiała niecnoty waszej. Teraz tedy powiedz mi, pod jakim drzewem zastałeś ich obcujących z sobą? A on rzekł, pod dębem. I rzekł mu Daniel: I ty wybornie skłamałeś na swą głowę, bo czeka anioł pański mający miecz, aby cię rozciąć na poły i zabić was. Tedy wszystko zgromadzenie zawołało głosem wielkim i błogosławili Boga, który wybawia pokładających nim nadzieję. I powstali przeciw dwom starcom, bo im był udowodnił Daniel z ust ich, iż fałszywe świadectwo lali. I uczynili im wedle tego, jak oni sami źle uczynili przeciw bliźniemu, aby uczynić według zakonu Mojżeszowego. I zabili ich, a krew niewinna owego dnia była wybawiona.